Borownica była polską wioską na Pogórzu Przemyskim. To była wieś bardzo duża. Tam mieszkali Polacy. W związku z tym nacjonaliści ukraińscy chcieli zniszczyć tą wioskę. Napadu dokonano dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w godzinach porannych. Banderowcy ostrzelali wioskę z karabinów maszynowych, z moździerzy. Napad nastąpił na godzinę przed świtem. Banderowcy wdarli się do wioski, obrońcy zmieszali się z atakującymi. Ciężko było prowadzić ogień obrońcom. Podpalono zabudowania wioski. Banderowcy doszli do rejonu plebanii, kościoła. Tutaj Polakom udało się kościół obsadzić. Kościół broniono, jak niegdyś broniono na Kresach kościoły przed najazdami tatarskimi. Na jednej z wież był karabin maszynowy, który prowadził dość skuteczny ostrzał. Z nastaniem świtu rozwidniło się i banderowcy musieli wioskę opuścić, ponieważ ogień obrońców stawał się coraz bardziej skuteczny. W sumie w czasie napadu według różnych źródeł zamordowano od sześćdziesięciu kilku nawet do dwustu trzydziestu mieszkańców wioski i ludności z okolicznych miejscowości, a nawet z Wołynia, która w Borownicy się schroniła. Był to jeden z największych mordów na Pogórzu Przemyskim.